Co taka bazgroła dziecięca może nam powiedzieć? No wiele, bo w każdym, w każdym ruchu yy, naszego narzędzia, takiego jak ołówek czy, czy węgiel, ukrywa się pewna treść. Weźmy sobie dziecko, szkic biegnącej dziewczynki, który łapiemy na żywo gdzieś tam w jakimś otoczeniu, szkic ludzi, którzy, którzy nagle się tutaj pojawili, tak? I, i też tak jak mówili ci wielcy mistrzowie, że podstawą, podstawą w ogóle rysunku, czy podstawą ym, ym, jakiegoś przelewania na papier tego, co widzimy, jest przede wszystkim dobre zaobserwowanie pewnego zjawiska, tego, co nas otacza, co stanowi o jakimś niesłychanym fenomenie, no, powtarzalności czy yy, unikalności pewnych zjawisk, które się tutaj pojawiają. I to wszystko może być, może być pewną bazgrołą, ale z tej bazgroły może, może wyłonić się jakaś przestrzeń, niebo, ziemia, woda. To wszystko, co tutaj potrafimy sobie zaobserwować, to wszystko gdzieś tam tworzy jakiś niepowtarzalny widok
Tutaj skarby, tu. Znajdę już wyszło. Skarby są tu.
tego jeziorka.
Ja, na to już wyszło mi.